Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem dziś w studni i chciałem Wam pokazać, jak zrobiłem system zaopatrzenia w wodę mojego domu i ogrodu. Tam poniżej, jak widzicie, pod głowicą znajduje się rura osłonowa studni. Studnia ma głębokość 19 metrów. Tutaj jest wprowadzona pompa głębinowa IBO 1100 W. Nie pamiętam już dokładny model, ale napiszę Wam w opisie. Mam tutaj taki rozdział zrobiony, tutaj na lewo idzie woda do domu, a na prawo woda do ogrodu, którą tutaj w każdej chwili można sobie zamknąć na zimę. No i później wczesną wiosną, kiedy zaczynamy już korzystać, otworzyć. Jest tu też głowica zamykająca studnię, linka żeglarska, na której trzyma się cała pompa. No oprócz tego jest tutaj przewód tak zwany izolowany do właśnie taki, który można używać do zatapiania studni, oraz tutaj zrobiłem jeszcze taką puszkę przyłączeniową, gdzie możemy się przyłączyć z prądem. Ta puszka dalej jest poprowadzony kabel do kotłowni i tam jest sterownik właśnie tutaj od tej studni. Ja zrobiłem ten układ na takim systemie jednociśnieniowym, czyli normalnie z reguły jest tak, że tutaj od studni idzie bezpośrednio woda do domu i z domu idzie na ogród. Ja tutaj dałem trójnik i tutaj mamy z drugiej strony wodę na ogród, czyli to jest jedna strefa ciśnienia. Może myślałem, że to nie będzie działać, ale działa bardzo dobrze i system podlewania się sprawdza. Warto tutaj dać ten zawór, żeby można było sobie właśnie na zimę tutaj odciąć. No, głowica też jest wskazana, jeżeli to jest studnia, z której czerpiecie wodę i jedyne źródło zaopatrzenia w waszym domu.
Znajdujemy się teraz w kotłowni, w miejscu, do którego woda jest dostarczana. Tutaj znajduje się sterownik studni oraz zbiornik 100-litrowy, do którego jest wpompowywana właśnie woda ze studni i dalej tutaj woda jest podawana do mieszkania. Wcześniej jeszcze tutaj są filtry, które filtrują tą wodę z wszelkich zanieczyszczeń. Filtr wstępny, węglowy i filtr i złoże jonowymienne.
Tutaj jak widzicie na dole nie ma tego węża 32PE, tylko zamieniłem go tutaj na wąż gumowy elastyczny. No i z dwóch stron i pod ziemią, i tutaj przy wejściu już do domu zacisnąłem go na takiej opasce zaciskowej. No i teraz jak to działa? Woda ze studni jest tutaj pompowana, czyli wpompowywana do tego właśnie tutaj zbiornika. Tu znajduje się zawór zwrotny, no i do tego miejsca to wszystko to jest jedna strefa ciśnień, czyli jeżeli woda jest pompowana do domu, to jest w pierwszej kolejności wpompowywana właśnie do tego zbiornika. Jeżeli sterownik osiągnie 5,5 bara, bo na tyle tutaj mam ustawioną pracę studni, no to następuje rozłączenie. No i teraz, tak jak widzieliście tam na początku, w studni jest trójnik. Jeżeli teraz byśmy mieli w drugą stronę pobór wody, w stronę ogrodu, a nie w stronę domu, no to woda z tego zbiornika jest właśnie wypychana z powrotem tą samą rurą, którą została pompowana do zbiornika, jest wypompowywana w stronę ogrodu, dlatego tutaj się znajduje zawór zwrotny, żeby to właśnie tutaj oddzielić instalację domową od instalacji pompującej i ogrodowej. Jeszcze dopowiem tutaj jedną taką rzecz. Jeżeli studnia pompuje nam wodę do tego zbiornika i osiągnie on wartość tutaj 5,5 bara, bo na tyle mam tutaj ustawiony ten sterownik, wtedy pompa w studni jest wyłączana. No i wtedy następuje pobór wody z tego zbiornika, czyli jeżeli na ogrodzie będziemy mieli włączoną linię spryskiwaczy, no to wtedy tutaj ten zbiornik pod wpływem ciśnienia, bo tutaj się znajduje membrana, pod wpływem ciśnienia wypycha nam tą wodę z tego zbiornika na przykład do ogrodu lub jeżeli jest pobór w domu, do domu. No i w tym momencie, jeżeli nam ciśnienie spadnie w którąkolwiek stronę, czy na ogrodzie, czy do domu, znowu się załącza studnia, no i ten cykl jest cały czas tak samo powtarzany.
Czyli pokażę Wam jeszcze raz. Tutaj w studni znajduje się trójnik. W lewo idzie woda, jest przesyłana do domu, a w prawo do ogrodu. I zaraz Wam pokażę, jak to dalej wygląda.
Zanim woda zostanie przesłana dalej do rozdzielni tutaj na poszczególne linie zraszające, jest tutaj założony taki filtr, jeszcze założyłem w zeszłym roku, bo miałem problemy właśnie tutaj z tymi spryskiwaczami. Bardzo często się zapychały, no i dokupiłem właśnie taki filtr firmy RainBird. Zwykły filtr siatkowy, wyłapuje on bardzo dobrze wszelki piasek. Jeżeli chcemy go wypłukać, wystarczy tutaj podłączyć wąż i przepłukać wodą na zasadzie przemycia i ten piasek zostanie usunięty właśnie tutaj z tego filtra. Dalej po prawej i lewej stronie tutaj jest doprowadzona już rura i złączki Gardeny. No i dalej linia wchodzi do skrzynki rozdziału. Tutaj znajdują się trzy linie, a w środku w tej skrzyni elektrozawory, które są sterowane przez sterownik Gardena Modular 4040. To są zawory, o ile dobrze pamiętam, albo 16, albo 24 woltowe. Można je też, jeżeli nie mamy sterownika, można je tutaj otworzyć, przekręcając właśnie ten zawór w lewą stronę. Teraz jest na auto ustawiony, a jeżeli zrobimy w lewo, właśnie w prawo, a jeżeli zrobimy w lewo, no to wtedy włącza nam się ten zawór tak, w trybie tak zwanym manualnym. Ta skrzynia nie jest jeszcze wkopana, dlatego że tutaj jest jeszcze planowany trawnik, jestem akurat w trakcie jego wykonywania, ale normalnie ona jest do tego tutaj momentu, do tego tutaj miejsca jest zakopywana pod ziemią. Teraz pokażę Wam, jak wygląda sterowanie tymi trzema elektrozaworami. Tutaj na ścianie budynku znajduje się sterownik Gardena Modular 4040. On właśnie steruje tymi trzema elektrozaworami. Można tutaj zaprogramować sobie godzinę, o której ma się włączyć odpowiedni program. Można też, tak jak ja zaraz Wam pokażę, włączyć go też manualnie, czyli w czasie tak zwanym nietypowym. Bardzo, bardzo dużo funkcji tutaj jest zaprogramowanych. Możemy sobie zmniejszać i zwiększać czas wszystkich linii. Możemy sobie tutaj jeszcze dołożyć kolejne. Także nakręcę może kiedyś osobny film właśnie o tym sterowniku, gdyż uważam, że jest bardzo, bardzo fajny. Jeżeli chcemy na przykład teraz włączyć
linie, no to musimy sobie przejść do trybu manualnego, wybrać, która linia ma się nam włączyć, ustawić czas, czy to ma być 30 minut, no i kliknąć OK. No i w tym momencie, jeszcze raz, i w tym momencie, jak słyszycie za moimi plecami, linie zaczynają działać.
Każda z linii obsługuje 4 spryskiwacze, 4, 5, w zależności od zapotrzebowania. Jak widzicie, ciśnienie jest bardzo dobrze, także ten zbiornik, który widzieliście w kotłowni, on zasila bezpośrednio te tutaj właśnie spryskiwacze.
Tutaj się znajduje pierwsza linia, czyli ta najmniejsza, mniejszy trawnik i tutaj zupełnie inne już spryskiwacze. Ja może też kiedyś nagram osobny odcinek o tychże właśnie spryskiwaczach turbinowo-wynurzalnych.
Linia druga jest tą największą i najdalszą. Ona obsługuje 3 spryskiwacze. Nie wiem, czy widzicie, tam w tamtym kierunku są dwa. Tu jest jeden i jeszcze tam z tyłu za placem zabaw też się jeden spryskiwacz znajduje, który pokrywa tą całą tutaj powierzchnię. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, zostawiania komentarzy. Jeżeli macie jakieś pytania co do podlewania ogrodu, wody ze studni, jak to zrobić, zapiszcie w komentarzach, na pewno Wam odpowiem. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.